Warto rozbawiać. Rozmowa Szymona Majewskiego w Radiu ZET.
Dzięki nim zostaliśmy mistrzami świata. Każdy z nas jest teraz mistrzem świata. Ja, pan Hania, pan Stefan, pan Marian, generalnie wszyscy Polacy. Czym to wywalczyli? Tymi rękami. A konkretnie tych rąk to jest 15 razy, nie, 14 razy 2, czyli 28.
Z matematyki to do 25 dobrze liczymy.
Dobra, słabe, tak. A dziś mam okazję uścisnąć 6 rąk Bartka Kurka, Bartek Kurek, Michał Kubiak i Artur Szalpuk. Cześć, dzień dobry panowie.
Dobry.
Witam serdecznie. Trochę jestem spięty, bo dawno nie rozmawiałem z mistrzami świata. Ostatnia mistrzyni świata to Anita Włodarczyk, która ze mną zechciała rozmawiać. Natomiast pierwsze pytanie mam do was. Jakie medale dostaliście? Bo byliście u prezydenta we wtorek rano. Był w piżamie w ogóle prezydent? Bo to bardzo wcześnie. Bartek.
Było wcześnie, ale dla mnie to był osobiście ogromny zastrzyk adrenaliny, naprawdę. Wydawało mi się, że nie można się bardziej denerwować niż na boisku, a jednak kiedy przemawia do ciebie głowa państwa, to troszeczkę tam kolana się ugięły i ten order na pewno będzie miał swoje miejsce w domu.
Czyli prezydent rano jak dobra kawa, prawda?
Prezydent rano jak dobra kawa.
<laughs> Jako energetyk.
Bardzo pobudza energię.
Cześć Bartek, ty dostałeś jaki medal od prezydenta?
Ojejku,
Krzyż Oficerski Odrodzenia Polski.
Polski.
Ja krzyż kawalerski.
Krzyż kawalerski Odrodzenia Polski, coś takiego.
Tak jest.
Michał, masz taki głos świętujący bardzo.
Ja nie jestem świętujący, ja jestem cały turniej chory, ale już trochę jest lepiej i po antybiotykach, ale też krzyczałem.
Ale wiesz, że w telewizji...
Krzyczałem i tam drinka wypiłem
Brawo ty krzyczałeś, tak?
Teraz można powiedzieć, że drinka wypiliśmy chyba wszyscy na zakończenie, bo się należało i też trzeba było odreagować.
<laughs>
No.
Słuchaj, absolutnie, natomiast no, w telewizji wyglądałeś na zdrowego. Chociaż moja żona mówiła, coś oni tacy bladzi, kurczę, wiesz.
Bladzi. Ja byłem blady mega, mimo tego, że spędziłem 2 miesiące przed tym turniejem na wakacjach, ale nie pojechaliśmy tam, żeby się opalać na Złotych Piaskach, chociaż też było na plaży fajnie.
<laughs>
Pojechaliśmy tam wygrywać i się udało. Może nie udało, bo to złe słowo, ale zagraliśmy, byliśmy na pewno najlepszą drużyną na tym turnieju i z tego też jesteśmy bardzo, bardzo dumni.
No, <laughs> chyba bardziej niż się udało. Słuchaj, a co dostałeś od prezydenta? Jaki to medal? Bo ty dostałeś, jakiś, bo ty oficerski, Bartek, to jakby powołanie kawalerski.
A ja kawalerski. Tak, ja kawalerem nie jestem, ale kawalerski dostałem, także to jest już któreś z kolei nasze odznaczenie.
Ale właśnie, wiesz, bo to <laughs> kto tym grozi.
Bartek ma chyba ich najwięcej.
No tak.
Piotrek Nowakowski jest chyba naszym najbardziej utytułowanym zawodnikiem, bo on gdzieś tam od chyba 2009 w tej reprezentacji cały czas jest i on ma najwięcej odznaczeń, także Pozdrawiamy go serdecznie.
No tak, 2014, tak, też, tak, złota. Czyli ty kawaler, ciebie biorą, że tak powiem, no musisz sobie szukać, bo na razie póki co singiel, tu oficer. Artur, a ty co dostałeś?
Niestety nie pamiętam też krzyż, ale...
Ale krzyż dostałeś, no taki na drogę, <laughs> wiesz.
Tak, ale ja chyba,
Właśnie miałem powiedzieć, byle nie na drogę.
ja pierwszy raz miałem okazję odbierać taki order i na pewno chłopaki już taki mają w swojej nie, no, kolekcji, może źle zabrzmi, tak, ale otrzymali taki.
Nie.
Na pewno jak wrócę, to sprawdzę, jaki to jest krzyż, ale nie wiem teraz, nie pamiętam.
Ale prezydent uścisnął rękę, z każdym porozmawiał chwilę, bo też śniadanie było, prawda?
Tak, była okazja poznać trochę pana prezydenta od tej strony takiej mniej formalnej. To o czym rozmawialiśmy, myślę, niech zostanie między nami, ale muszę przyznać, że bardzo sympatyczny jest ten nasz pan prezydent.
Było sympatycznie. Artur, jak ty odebrałeś? Śniadanko było bardzo fajne.
Oj, ogromne, ogromne przeżycie, tak jak Bartek już powiedział, ja powiem szczerze, ja tu trochę nie ogarniam tego wszystkiego, co się dzieje wokół nas, póki co powoli to do mnie wszystko dociera.
Słuchajcie, no słuchacze, tutaj w oczach Artura widać takie szaleństwo. No chłopak po prostu tu zwycięstwo, tu Brazylia, poprzednio USA, teraz już tutaj Polska, rozrywany od rana, po mnie pędzą gdzieś dalej i tak dalej. Także po prostu tutaj już tłumy są pod, że tak powiem, po oknem. Próbują jacyś dziennikarze wejść po piorunochronie. Nie wiem, czy Bartek widziałeś. No.
Niech nie zrobią sobie tylko krzywdy, proszę. My jesteśmy, teraz jest taki moment też dla naszych kibiców, żeby mogli się cieszyć tym naszym sukcesem, bo to jest nasz sukces, ale tak jak wspomniałeś na początku, to jest sukces nasz jako naszego narodu.
Każdego. Program Warto Rozmawiać, słuchajcie Radia ZET. Bartek Kurek, Michał Kubiak, Artur Szalpuk są moimi gośćmi. Posłuchajcie, bo chciałem się spytać o taką jedną rzecz. Jedno, co mnie uderzyło, jak oglądałem mecz finałowy. Totalny wasz spokój. Ja miałem ciśnienie na kanapie 300 razy 200, no 300 na 250, żona powiedziała, że chyba zaraz pójdziesz do lekarza, będę ci dawać. Natomiast skąd to się w ogóle bierze, Artur?
To ja zacznę, znaczy ja nie wiem, bo ja jestem takim zawodnikiem, że uwielbiam krzyczeć, cieszyć się na boisku, lubię ten ogień <laughs> i na tym finale gramy. Ja cieszę się jak głupi po każdej akcji, a chłopaki do mnie cały czas przychodzą i mówią: spokojnie szalupa, spokojnie, gramy, skup się na meczu, <laughs> nie szalej tak, ale...
<laughs> Szalupa, krzywka szalupa. Bo szalupa, bo nie dopłyniesz, tak?
Tak.
Nie, to jest nasza szalupa ratunkowa.
A, no właśnie.
Jak coś nie działa, wsiadamy na niego <laughs> i odpływamy.
No dobrze, ale z drugiej strony tak zwany, wiesz, nie nazwę cię wariatem, ale taki szaleniec, wiesz, w zespole też rozładowuje atmosferę.
Jest potrzebny szaleniec, jest potrzebny stoik, jest potrzebny kapitan na tym statku, na tej szalupie.
Bartek. No właśnie. A kto to jest stoik?
Stoik? Mamy takich paru. Myślę, że Grzegorz Łomacz, mimo tego, że jak rzuci taką puentę zabawną, to jest w tym naprawdę dobry.
No tak.
To jest takim stoikiem, który przyjmuje to, co się dzieje na spokojnie.
Stoik to jest taki chyba totalny, spokojny gość, który bierze taki piorunochron, wszystko po nim spływa i tak dalej.
Spokojnie, opanowany.
A ty, Michał, jaki masz
Tak, tak.
Ja kiedyś, jak wchodziłem do reprezentacji, to miałem taki podobny do Artura trochę charakter, że też mnie było wszędzie pełno, ale z racji obowiązków, które na mnie spływają, bo mam taką belkę pod numerem, to muszę trochę się opanowywać i też muszę rozmawiać z Bo kiedyś były grzecznie i kiedyś były pretensje do mnie, że za dużo żółtych kartek dostaję, ale teraz też się nie obyło, ale no, ważne, że do celu.
charakter? Grzecznie, grzecznie. Słuchajcie, a powiedzcie mi tak uczciwie, nie wiem, bo to znajomy do mnie zadzwonił. Powiedzcie to, w którym secie w meczu z Brazylią czuliście, że no generalnie mamy to?
To może starsi teraz.
Artur.
Ja
<laughs>
Nie, Michał, mów.
mogę powiedzieć. Ja czułem w pierwszym punkcie. Po pierwszym punkcie ja widziałem, są takie mecze, że takie rzeczy się czuje. Że ci się wszystko układa, że rozgrzewka idzie po twojej myśli, że jak atakujesz tą piłkę na rozgrzewce, to wiesz, że ta ręka jest tak przyklejona do piłki, że wszystko będzie ci danego dnia wychodzić. Takie rzeczy są, wiem, że chłopaki tak mają i każdy sportowiec ma to samo, że danego dnia po prostu wie, że przegrać nie może. I tak było z Brazylijczykami. No, kontrolowaliśmy ten mecz od początku do końca i przydarzyła nam się chwila przestoju w tym trzecim secie, ale to było
Ale tam jakieś krótkie, tam 3 punkty podskoczyli.
spowodowane bardziej tym, że już byliśmy tam na górze, odbieraliśmy ten puchar, a jeszcze musieliśmy to dokończyć.
No tak. A powiedz, ty, Bartek, właśnie, w którym momencie czułeś, dobra, mamy to, idzie bardzo dobrze, będzie finał. Znaczy wygramy.
To uspokajanie tego naszego tutaj szalonego szalupy.
Szalupy. Szalupa się śmieje. <laughs>
To było uspokajanie, ale to było też taki mój self-talking, że tak powiem. Ja siebie uspokajałem, że do końca, że mamy jeszcze pracę do wykonania. Przy 24-23 też trzeba jeszcze wykonać tą pracę, trzeba tą piłkę zaatakować w boisko przeciwnika. Więc ja jakby wiem, że jeżeli przychodzi taki moment w meczu, że się patrzy na wyniki, czeka się, dobra, mamy to, jeszcze za 5, jeszcze za 4, jeszcze za 3, to można się nie doliczyć do tego zera. Więc ja do samego końca jakby starałem się trzymać rękę na pulsie i tą ostatnią piłkę udało mi się dobić na plus.
Na plusie rękę, tak. <laughs> No widziałem.
<laughs> Na plusie.
Dobra. Nie, to wiesz, też moja drużyna. Dobra. A ty, Artur?
Nie no, podobnie jak Kubi. Po pierwszym punkcie już wiedziałem, że drużyna jest bardzo dobrze przygotowana, a ja poczułem, że dam radę, jak już tam Wallace'a na pojedynczym. <laughs>
Słuchaj, ale ty widzieliście ich za tej siatki i rzeczywiście, bo pamiętam redaktor, znaczy gość, który akurat komentował, widać przerażenie w oczach Brazylijczyków, oni się nie podniosą. Wiesz, ja zawsze się boję tej takiej wzniety, wiesz, że za bardzo, wiesz, to tak jakbym, nie wiem, no akurat mam jedną dziewczynę poderwaną, która jest moją żoną od lat, ale ten taki moment, że już wiesz, że jest trochę twoja, ale a nuż cholera się pojawi kolega zaraz i ci ją wyrwie, wiesz. Że nie można się wzniecić, prawda, tak do końca, bo
Jest taki moment w trzecim secie, zbieramy się w kółku i Michał wchodzi i mówi: panowie, oni się nie położą. Musimy o tym wiedzieć, że oni się nie położą. To jest za wielki zespół, żeby tam przyszedł, rozłożył się przed nami. Dobra, bierzcie to złoto i spadajcie do Polski.
no mimo to, dokładnie, ale mimo to, słuchajcie, to nie było 3-2, prawda? To jednak było 3-0, czyli pełna, wiesz, dominacja.
Ale to, że w takim momencie nasz kapitan ma tego świadomość i to nam przekazuje, to jest wielkość tej drużyny, myślę. I to jest ta droga do tego sukcesu.
Moimi gośćmi są złoci chłopcy, dzięki którym jesteśmy mistrzami świata, śmiało można powiedzieć. Bartek Kurek, Michał Kubiak, Artur Szalpuk, a słuchacie Radia ZET. Słuchacie Radia ZET, warto rozmawiać. Posłuchajcie, a Jeśli chodzi o przywitanie na lotnisku, to jest dla mnie jakaś zawsze niewiarygodna sprawa. Nigdy tego nie przeżyłem, zawsze przychodził po mnie teść albo teściowa, to wszystko z kwiatkami, ale też w pewnym momencie już przestali. Jakie to jest uczucie? Wiesz, jakby wychodzisz i wita ciebie cały kraj, cała Polska.
Fantastyczne, fantastyczne uczucie. My się spodziewaliśmy, że będzie trochę osób na tym lotnisku nas witać, ale nie spodziewaliśmy się, że to będzie aż na taką skalę i ja, odkąd jestem w reprezentacji, nie pamiętam aż takiego powitania. Zdarzały się, że było mnóstwo osób, ale to, co się działo wczoraj, to, co się działo w poniedziałek,
Ja 8 lat temu gruszkę witałem jako Onski, wiesz, z takim sweterkiem z gruszką.
tak jest.
Teraz powinien mieć ze śliwką, prawda? Czy...
Tak, ze śliwką, ze śliwką.
<laughs> Opowiadaj, i co?
To, co się działo w poniedziałek, no to przeszło nasze chyba najśmielsze oczekiwania i każdy z nas stara się z tego momentu brać jak najwięcej, bo nie wiadomo, kiedy taki moment przyjdzie następny.
A. No tego już wam nikt nie odbierze, ale co najbardziej zapamiętałeś, Michał?
Ja zapamiętałem to, jak mogłem podnieść ten puchar dla tych wszystkich, nie, dla tych wszystkich na miejscu, na lotnisku, dla tych wszystkich ludzi, którzy przyszli nas powitać i myślę, że to też jest dla nich ten sukces, bo my jesteśmy, każdy sportowiec marzy o tym, żeby grać dla ludzi, tak jak aktor wychodzi, nie wiem, w teatrze i wykonuje swoją sztukę też dla ludzi, no nie robi tego dla siebie tylko, tak samo my wychodzimy na boisko i też chcemy tym ludziom sprawić przyjemność.
A, to już mówisz o finale. A, tam, na miejscu. A. Artur, a słuchaj, ale ty właściwie może powinniście mieć jakieś kopie dla każdego, wiesz, no 38 milionów, czy tam 37 rozdać każdemu jako... <laughs>
To by było bardzo fajne, ale chyba ciężkie do zorganizowania, ale tak jak mówi Kubi, no to jest wspólny sukces, gramy dla kibiców i też im dedykujemy to, co zrobiliśmy.
A powiedz, co z powitania najbardziej zapamiętałeś? Nie wiem, jakiegoś dzieciaka, czy wszystkie atmosferę, oślepłeś od fleszy, czy nie?
A atmosfera, znaczy ja pierwszy raz miałem takie powitanie, bo to jest mój pierwszy medal w reprezentacyjnej karierze, kariera duże słowo, ale w reprezentacji mój pierwszy medal wcześniej, jak to ujął Bieniu na konferencji, w łeb cały czas.
<laughs> Tak.
<laughs> Więc ja się kompletnie tego nie spodziewałem i było to niesamowite uczucie i przeżycie.
Bartek, a ty?
Jest taki moment, jak na naszym lotnisku Okęciu się wychodzi zaraz za zakrętu i nie widać nic, nie widać, nie...
Nie wyrabiam się na tym zakręcie, zawsze wpadam lekki poślizg, wiesz.
Aha, nie, my byliśmy...
Trzeźwy jestem, ale zawsze mam, lekko mną chyboczę.
Ale tam jest tyle luster, że widzi się tylko siebie, widzi się tylko siebie, zaraz wychodzisz za zakrętu i przed tobą stoi biało-czerwone morze naszych kibiców i dech zapiera w piersiach.
<laughs> Tak, tak. A czyje gratulacje najbardziej zapamiętałeś?
Ja po finale, może nie szybko, ale pogratulowaliśmy sobie z chłopakami i po 2 minutach byłem w szatni i zadzwoniłem do mojej ukochanej, zadzwoniłem do mojej mamy i I to są te najważniejsze gratulacje.
Były łzy, tak, wtedy?
Ojejku, nie będę teraz o tym mówił, bo jeszcze się tutaj rozkleję, ale...
No nie będziesz, ja wiem, no prywat... Rozumiem. I rzeczywiście w tym momencie, słuchajcie, Bartek Twardziel na <laughs> boisku, lekka taka łezka, ale złota, prawda, bo mistrza świata, no. Ale słuchajcie, ilość SMS-ów. Ile dostaliście SMS-ów? Czy to w ogóle tak, że telefony wytrzymały, zawiesiły się, wiesz?
Mi padł telefon, <laughs> mi padł telefon.
<laughs>
Damian Wojtaszek, nasz libero, jemu też padł telefon i no.
U naszego sponsora nie padają telefony, pamiętaj o tym.
Jak się wygrywa, to wokół ciebie pojawia się mnóstwo ludzi, z którymi, nie wiem, przez 5-10 lat nie miałeś kontaktu, a nagle oni sobie przypominają, no bo i to też jest piękne, że ludzie oglądają nas, chcą nas oglądać i my też z tego czerpiemy radość, że
<laughs> No 9 milionów. Artur, a jak wytrzymał twój telefon SMS-y, czy...
Telefon wytrzymał, bo sponsor <laughs> dał dobry.
<laughs> Nie, ale w tym sensie, że
Nie, ja jeszcze nie udało mi się nie udało mi się odpisać na wszystko.
odebrać. <laughs> Ja myślałem, że odbiór mocna strona.
Nie udało mi się jeszcze odpisać na wszystko, na wszystkie gratulacje.
Słuchaj, może specjalne biuro powinieneś wynająć albo jakąś ekipę, która będzie odpisywała na SMS-y.
Może jakby ktoś by mi pomógł, ale mam nadzieję, że już jak to wszystko padnie, uda mi się osobiście wszystkim podziękować.
Moimi gośćmi są nasi siatkarze programu Warto Rozbawić.
Warto rozbawiać w Radiu ZET.